Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ryba, a to jest kolejny odcinek na moim kanale z gry G T A pięć. Tym razem robimy sobie poradnik do toporka, czyli do kolejnej znajdźki. E, najpierw, żeby dostać e, ten poradnik, musicie, e, znaczy tą znajdźkę, musicie e, tutaj e, zahaczyć o ten punkt, czyli Mount S-Class, taki z celownikiem. Nie pomylcie tego z tym drugim. Wchodzicie tutaj, następnie dostajecie S M S a od Mount, czy chce zapolować na zbiegów, y, którzy, y, no, których nam brakuje i że musimy ich tam y, zabić lub ująć. Jeżeli ich y, zabijecie, dostajecie bodajże pięć tysięcy, a jeżeli ich y, ujmiecie i przyje-, przy, przyjedziecie z nimi do tego Mountsa, to wtedy dostajecie dziesięć tysięcy. Y, Zależy jak kto lubi, chyba X P jest to samo za ujęcie i za zabicie. Ja wam szczerze powiem, że wolę zabijać w większości, chyba że gdzieś tam jest blisko, dlatego że po prostu, że dlatego, że po prostu wtedy się to szybciej robi i można raz, dwa dojść do kolejnej znajdźki. Także zaczekam na telefon od niego i widzimy się po przerwie.
One eternity later.
No, e, także ja już dostałem wiadomość, wchodzimy w tym momencie na e-maila. E, tutaj dostajemy e, wiadomość z poszukiwanym. No i co, mamy jego zdjęcie i no i co, i tak naprawdę szukamy, o właśnie, szukamy tutaj tego znacznika, musimy tam polecieć, e, pojechać, znaczy się i go zabić lub przetrans-, obić i przetrans-, e, przetransportować do Mount. Także ja już jadę, y, po niego i pokażę wam po prostu na miejscu, jak to mniej więcej, y, wygląda. Także montażysta tutaj zrobi cięcie. Ja myślę, że nie będę zakończać tego odcinka i szukać następnego, bo to są tylko cztery kilometry. No i co? Albo montażysta robi cięcie, albo przyspieszenie. Widzimy się w każdym razie na miejscu.
Many, many minutes later.
Dobra, my już się tutaj zbliżamy do celu, zostało nam pięćset metrów, także myślę, że mogę zacząć sobie na spokojnie z wami rozmawiać. Gdy zaczniemy się zbliżać do tego przestępcy, to zabójcy, przestępcy, to trochę nam ułatwią sprawę, y, dzwonki. Usłyszymy charakterystyczny dźwięk jakby dzwonków i im one będą głośniejsze, to znaczy, że jesteśmy bliżej tego przestępcy i bardziej się po prostu zbliżamy. Mamy na spokojnie.
O.
So uncouth.
No i słyszycie, jest po prostu. Ja akurat tych dzwonków chyba nie słyszałem, ale już przestępca jest nam ukazany.
Please, I, I understand the pain. Phelps Street.
Specjalnie jeszcze stopę, żeby wam pokazać opcję drugą właśnie, czyli nie zabijanie przestępcy.
No, don't do this. Oh! It's, it's not too late.
Po prostu trzeba go trochę obić.
You can take it back.
Wtedy poddaje. Musimy sobie spróbować jakiś samochód i jedziemy po prostu z nim do, do, do tego samego miejsca, gdzie byliśmy na początku, czyli Mount. Tym razem jest to kolor żółty i dostajemy dzięki temu dziesięć tysięcy.
You don't have to kill me. Let's go.
Ja preferuję jednak te pięć, bo wtedy jest szybciej. Także, no właśnie, pięć tysięcy już nas yy, policja ściga, ale zaraz jej nas uciekniemy. No to bym się nie martwił. No i widzimy się po prostu przy yy, następnym przestępcy. No tylko jeszcze dostajemy informację od Mount. No i z głowy zapłata została wysłana. Wkrótce przyjdzie informacja na temat kolejnego zbiega. Takich zbiegów będzie gdzieś yy, około pięciu. Yy, I po prostu yy, no i po prostu w taki sposób się yy, wykonuje. Tak to mniej więcej wygląda. Yy, no i no i jedziemy sobie dalej. Jedziemy sobie dalej. Czekamy na informację od po prostu Mount na temat kolejnego zbiega i wtedy pojawi się nam toporek. Także ten toporek wam pokażę i po prostu zobaczycie, jak to wygląda. To będzie wyglądać.
One eternity later.
Cześć, witam was ponownie po przerwie i ja już tutaj zrobiłem z czterech, e, czterech morderców, ale wam tego nie nagrałem, bo stwierdziłem, że no nie ma sensu, zrobimy ten poradnik w miarę krótki, a nie taki jak robią inni, żebyście po prostu to mieli szybko, zwięźle i na temat. E, także dostaliśmy ostatnią wiadomość, e, po każdym zabójstwie dostajemy, czy tam odprowadzeniu dostajemy jakąś wiadomość jedną. Dostaliśmy ostatnią wiadomość od Maut. Na pogrzebie raczej nie zjawią się tłumy, do odszczału została już tylko jedna menda, niedługo prześlę informacje. Także y, takie informacje czekamy y, po prostu na te informacje y, na, na czym?
Na e-mailu aż dostaniemy. E, I jak je dostaniemy, to już będziemy mogli zabić ostatniego zabójcę i tym samym sposobem dostaniemy sobie toporek, z którym ostatnią rzecz, którą wam także pokażę. Także czekamy na razie na wiadomość Mounta. Widzimy się po cięciu. E, już jest po cięciu, bo dostaliśmy właśnie wiadomość od Mounta, gdzie znajduje się ostatni zabójca, tylko coś piąty poszukiwany, czyli tak jak myślałem, jest ich pięciu. Tym razem jest to babka. Okazało się, że trafiliśmy na babeczkę, także lecimy sobie do babeczki. Babeczkę dostaniemy gdzie? Tu w tych okolicach, także lecimy, mamy siedem kilometrów przejechania, przejedziemy te siedem kilometrów, sprzątniemy tą babeczkę, no i widzimy się już na miejscu.
One eternity later.
Dobra, zbliżamy się już na miejsce docelowe, także właśnie dotarliśmy i znaleźć ostatniego przestępcę, w zasadzie przestępczyni. Ja to robię, nie morderczyni, <laughs> ja to zrobię
The government in this state is fucked.
na odcinku razem z wami.
You said it.
Dobrze, słyszę dzwonki. Właśnie tu ewidentnie dzwonki. Dobra, mamy ją. Miałem rację, że dzwonki. Mamy e, zabitą. Także ostatni przestępca został zabity, został morderca. Dostaliśmy kolejne pięć tysięcy, bo ja zabijałem cały czas. E, macie, dostaniecie pięć tysięcy za, za mordercę, za wręczenie tego y, Mountsowi. Także my mamy już robotę wykonaną i teraz trzeba tylko dojechać, dojechać do skarbu, który nam Mount wręczył po prostu w ramach takiej niespodzianki, w ramach nagrody, czyli tak naprawdę no jest to ten finałowy toporek, także my już do niego lecimy. Jest on oznaczony zawsze taką lokalizacją w postaci takiego skarbu, skrzyni skarbu. Najpierw dostaniecie od Mountsa wiadomości tutaj w skarbie. Wszystkie szumowiny zostały skreślone z listy. W końcu mogę pooglądać e, pooglądać telewizję w spokoju. Mam ci do przekazania jeszcze jedno. Ostatni z tych karaluchów miał e, skrytkę. Wysłałam ci jej namiary, potraktuj to jako premię. E, no i widzimy dzięki temu właśnie tą skrzynię skarbu, do której właśnie sobie lecimy. Tak, motorzysta, proszę tutaj w tym momencie o cięcie albo przyspieszenie, aż dojdziemy do celu. Dobra, my już tutaj sobie dojeżdżamy do buta. Patrzymy te charakterystyczne. Skórkę sobie zebrałem. No. Ten skarb znajduje o właśnie tutaj tak. Klikamy E, aby otworzyć skrzynię. Czy ty możesz się no, otworzyć? Działa. Chwileczkę, witajcie.
Many, many minutes later.
O, wreszcie ją otworzyliśmy. Przepraszam, że musieliście tyle czekać. Niestety zrobię to na pierwszej osobie, więc nie widzicie dokładnie, jak się ją otwiera. No ale w każdym razie otworzyliśmy, zdobyliśmy z niej taki oto toporek. I co ten nam ten toporek daje? Już wam mówię. Otóż daje nam to, że po prostu dostaniemy także dwieście pięć tysięcy za to, no i oczywiście tam jakieś P D, ale najpierw, żeby to dostać, musimy nim, otworzyliśmy, udało nam, e, musimy nim zrobić dwadzieścia pięć zabójstw. Także e, później, jeżeli macie, czy jeżeli macie Red Dead Redemption dwa, taką gierkę, e, to możecie dostać w odblokowaniu e, tego toporka, możecie dostać ekskluzywną broń do Red Dead Redemption dwa, której chyba nie idzie nawet zdobyć żaden inny. Dosyć fajna opcja. O, tutaj sobie polecę, żeby zabić paru gości. No, najpierw potrzebuję wezwać policję, bo tak się to robi najprościej. Mamy to. Proszę jakieś przyspieszenie. O, wreszcie mnie policja zaczęła gonić, także w porządku. Zaraz tu się jawi. Tu mnie policja. Ej.
Tak mamy. Dobra. E, wsiądziemy sobie do auta, żeby... No i musimy robić te właśnie flagi. O, tu jakiś przekąsek wziąć. Bardzo. Dajmy furię e, Trevora w trakcie robienia tego. Tam ona e, pomaga. Ja niestety zginąłem. Także za bardzo mi to nie wyszło. No ale mniej więcej tak to wygląda. Mniej więcej tak to wygląda. Po prostu podejść tam do ludzi, porobić flagów. Dokładnie właśnie dwadzieścia, tam dwadzieścia pięć, ale my to zaraz spokojnie porobimy, tylko musimy czekać chwilę.
No way, bro.
Wysiadaj.
Are you on drugs? The same old shit.
Dobra, musimy chwilkę wziąć. No nie, no nie uciekł.
I just shit.
Właśnie tak to mniej więcej. Tak. O, zabijamy i dostaniemy szał. To jest taki szał Trevora, bo kto grał fabułę w G T A, ten wie, jest taka postać jak Trevor i on ma właśnie taki charakterystyczny szał, to jest taka jego, że tak powiem, supermoc, tak jak każdy ma jakąś supermoc, na przykład Franklin ma, że lepiej się tam się prowadzi czy coś, samochód jakoś szybciej, coś, w ten sposób jakoś to wygląda. Tak Trevor ma na przykład właśnie taki szał i Michael coś tam jeszcze miał na niebiesko, ale nie pamiętam, co to było, więc wam nie powiem.
Dobra, ja tutaj yy, dużo motorzysta o przyspieszenie, jak coś taki moment gdzie łażę za ludźmi i tak dalej.
Oh, please.
Ale ja to sobie zrobię tu yy, tak o sposób.
Stop goofing off.
Zabijać może tych yy, cywili wielką porządku trochę minie i zawsze sobie tam trochę yy, ułatwię. Łatwiej sobie yy, łatwiejszy sposób niż pięć.
No way! Oh my God!
Zabiłem tą siekierką, także jeszcze dwudziestu, teraz dziewiętnastu. Dawaj, siadam. To muszę od razu pyknąć. No nie trafiłem. Chodź tu, chodź, chodź. Dobra, pyknąłem. E, mam wreszcie ten V jeden aktywował, więc y, zawsze coś. Dobra, leży. Kolejny. Leży. Jeszcze jeden. Tak będziemy ich po kolei z aut ściągać. Jeszcze piętnaście fragów jest. Nawet strzela przez to, ile dopiero teraz się w zasadzie zaczęli bać. Ale na spokojnie. Pyk. Dobra, pobiegnę tak w miarę podbiegnę. I on mi wjeżdżał, to by było lepiej. A nic. Podejdę, pyknę jednego. Jednak nie pyknę. Właśnie siekierki chciałem.
Many, many minutes later.
Podobie do policji jest, jest właśnie o tym mówiłem. A, no jest to ciężko, ciężkie do zrobienia, motorysta wytnij w sumie. Jak ja tak gonię tych ludzi. Zostaw początek, czy tam, o, zostaw ten moment, kiedy e, tak wyjmowałem ludzi, mi to było, a resztę wytnij. Nie chcę się zanudzać.
Fuck it! You fucking shit!
Dobra, no i tak to mniej więcej e, powinno ludziska wyglądać.
Shit! What the?
Tak?
Unbelievable!
Tak to powinno wyglądać, że zabija tych ludzi, no trochę to trwa, e, czasami jak udaje na przykład jak kilku zazwyczaj.
What the? Stupid Tecado! God!
Okay. Ale ogólnie no tak to wyglądać szybsze niż w ten sposób, jak to wychodzi, to się to robi prosto przyjemnie, tak jak na przykład teraz, czyli na przykład wywalając tych samochodów tak naprawdę po kolei i zabijając spoko przyjemny sposób.
Freaking way! Shit! Look at that! This is too much!
A ją zabić.
What the fuck, dude?
Policja jest. Na przyjemnie. Trzeba go popyknąć. O, ale on go go. Tam. A i nie zdążę tego tego zrobić. Dobra, no ale już mi mało brakuje, także i przyspieszenie z... No ale to na plus dla nas. O, i właśnie zostaliśmy wyzwanie z toporkiem zakończone, także do dwieście pięćdziesiąt tysięcy na konto, więc plus ten toporek, tak bardzo, bardzo spoko opcja.
Oh my God!
I zaraz mi zaliczy. O, właśnie teraz zaliczyło. E, więc dostaliśmy dwieście tysięcy plus, myślę, że nawet spoko opcja. E, ten toporek zostaje z nami na zawsze, więc spoko opcja. Po prostu nie zrobią tej znaczki, go nie dostaną, także jeżeli w jakikolwiek sposób pomogłem tym poradnikiem, wam się przydało, to zachęcam lajkowania, subskrybowania i komentowania.
Hey, how can I help? Can't handle the heat, my friend? Okay, leave it with creepy Uncle Lester.
Mam nadzieję, że wam się poradnik przydał i odcinek się podobał. Siemanero, cześć!